Hej, z tej strony Franek, a to jest film z Letalnej Kompanii z moimi kumplami. To akurat jest wstęp, który nagrywam później, bo film powstał na spontana. Postanowiłem go zrobić, aby powiedzieć wam o moim kawałku, który wychodzi już jutro, a w tle możecie usłyszeć jego zapętlony fragment. No, robiłem ten kawałek 4 miesiące, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Przynajmniej ci, którzy lubią muzykę techno. Czy muzykę techno? No, elektroniczną muzykę. No ten film to dopiero pierwsza część z tych rzeczy z Letalnej Kompanii, bo materiału mam jeszcze dużo. I pewnie jeszcze coś nagram, ale na razie zapraszam do oglądania. Julian, jesteś tam na dole?
O Boże, faktycznie.
Julian!
No tam na dole jest, tam na lewo, tutaj.
Julian, Julian.
Sulian!
No to na dole jest, on chyba poszedł odłożyć rzeczy.
Sulian!
I Franek, tobie też to przypomina ten nasz statek tam na dole, jak generator z DVD?
Panuj się, kurwa.
Taki no.
Panowie, chcecie iść chyba zabić Nutcrackera?
No tak, tak.
No chodź. My tam do Nutcrackera.
Jak zginę, to proszę uciekać. On gdzieś tu w tą stronę był chyba.
O, no wiecie, gdzie on jest?
Tu jest slime.
Trzeba przejść przez tego gluta tam.
Poświeć mi tam na ten korytarz, na wprost.
Oho!
Trzeba tam iść, nie?
Idzie.
Gdzie? No idzie w kurwa szlam.
O fuck, tu jest pajęczyna.
Pajęczyna. Trzeba okrążyć go, okrążyć go.
Serio?
O, gdzie jesteście?
Gdzie jest pajęczyna?
I chodź tu do nas, Nutcrackera dawaj, zabijamy.
Dobra, dobra, dobra. To jest zadanie dla mnie. Gdzie on jest? Tylko nic nie widzę.
A tam jest pająk!
<laughs> No słyszysz go.
Gdzie?
No
Tutaj!
Kurde.
słyszysz go. A
Dobra.
Idziemy zabić.
weź tą paję.
Tępy chuju!
No. Ej, ktoś musi wejść w pajęczynę, uciec i my bierzemy pająka.
No to dawajcie, ja zaryzykuję. Dawajcie, bijcie go, kurwa, bijcie go.
Idę.
On tu... Ej, bo nasz szlam korneruje.
Tylko jak nie widzę go jeszcze. O kurde, ej, faktycznie! A ja jeszcze nic nie widzę, chłopie. Bo mam tam ciemno.
<coughs>
Ej, patrz tą latarką.
No tu masz, no kurwa, tu masz.
No wejdźcie do środka!
Ej, ty, chyba się pogubiliśmy.
Ej, dobra, ja nic nie widzę. Przepraszam, że to zrobię, ale muszę tego.
Jesteśmy debilami, panowie, bo utknęliśmy chyba.
Nie, nie gadaj.
No tak, utknęli.
No, utknęliśmy.
Franek tam tylko.
Utknęliśmy.
Ja pieprzę.
Utknęliśmy.
Fuck, trzeba będzie przebiec jak.
Dobra, ej, patrzcie, jaki mam plan.
I jak ty tam wlazłeś?
Odgonicie go, ja wtedy przeżyję. Ej, odgońcie go do osobnego pokoju.
Ej!
Odgońcie go do osobnego pokoju.
Ej!
Tak, tak, uciekaj, uciekaj. Odgońcie, O.
Czy my zginęliśmy właśnie?
Ej, no, nie widzę. Ej, no.
Ja też nic nie widzę.
No, ej, żyjemy?
Chuju, chodź tu!
No.
Franek, i teraz patrz, odciągam go.
Uciekamy?
No
No.
Nie, ja go
chodź tu do mnie.
Tępy cwe...
odciągam! Nie, nie stój tam! Co ty robisz? <coughs>
Dobra.
I dawaj, dawaj. Ty, drugi glut.
Nie, tu jest drugi!
Ej, to uciekamy, dawaj, bo ktoś musi przeżyć.
Co? Ok, ja pierdolę.
Dobra, czekaj, Franek, musimy... Franek, chodź tu ze mną! Franek, nie skocz tam!
Czekaj.
Nie skacz tam, bo on utknie w miejscu i będzie na tobą stał!
A to idealnie będzie.
Franek!
Przeskoczę, przeskoczę, przeskoczę.
Ale ja nie przeskoczę!
No to ja go zwabię dalej po prostu.
Pana jest.
Przejdziesz, na spokojnie.
Gadaj. Dobra, ale muszę im pomóc.
O kurwa, to jest kolejny!
Ej, ja nic nie widzę.
Wojtek, <laughs> Wojtek, Franek. Jak tam u was?
Ja
Chujowo!
Ej, dobra!
nie skoczę, kurwa.
Odgonimy go! O kurde! On działa na dźwięk?
Nie, Nutcracker nie działa na...
Nie, Nutcracker nie działa na dźwięk.
Okej. <laughs> Co się dzieje z Wojtkiem?
Wojtek, chodź, uciekaj. Wojtek. Wojtek chyba nie przeżyje tej nocy.
No chyba nie, biedaczek.
Coś tu biega chyba, nie, Franek.
Ej, pobiłbym się z pająkiem, wiecie?
Też w sumie.
No. Ej,
Też bym się pobił. No to chodź.
ej, jesteśmy w trójkę. No.
Gdzie
Dobra,
Gdzie jest Teodor?
Teodor?
Franek, weź tą pajęczynę. Weź tą pajęczynę, Franek.
Gdzie jest...
Aha, to nie działa? Kurde, niedobrze. Ej, uciekamy, chodźmy. Chodźmy, uciekajmy.
Czemu?
A, nie... Eksplorujemy dalej niby?
Nie no, chcę zabić tego knoja.
Nie.
A, dobra, no to chodźmy.
Która jest godzina? Chwila, sprawdzę, która godzina.
No piota już.
Ja wracam, no.
<coughs> Nie!
8. Tam gigant jest.
Dobra, to cichutko.
O, w dupę. A na dole, faktycznie tam jest gigant. Ale wiecie, że on nie działa na dźwięk, tylko działa na wzrok.
Tak?
Wiem, ale tam mogą być też psy.
Okej.
Wściekłe psy.
Okay. Dobra, ale to musimy iść.
Mam świetny pomysł, chodźcie za mną.
Dobra. Kurde, ja tu nic nie widzę.
Chyba mówić możemy, nie?
No ta, no.
Okej. A ruszać się możemy?
Oczywiście.
No nie.
Tylko że tak, żeby nas nie widział, co nie? A, oj, bo...
Idzie, idzie.
On tam wchodzi po schodach, panowie. On tam wchodzi po schodach. Mam nadzieję, że ty wszystko odniosłeś, co nie?
Tak, odniosłem.
Dobra.
Ja pieprzę.
A reszta?
Nie wiem, ale zamknąłem drzwi. Ej, dobra, zobacz, czy oni żyją w ogóle.
Żyją.
Kurde, Dobra, to cicho, otwieram drzwi. Chyba nie ma psów. No nie ma psów.
<laughs> O, zginął.
O kurde, to niedobrze.
<laughs> Utknął gdzieś tam pod mapą.
Nie, nie, żyje, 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 żyje.
Ej, dobra, to poczekajmy na niego. I co to są tam za rzeczy niby?
Fuck, nie.
<laughs>
<laughs> O nie, no biedaczek.
<laughs>
Biedny, dobra.
Ej, a nie bierzemy jego ciała?
W sumie?
Ale ona przecież zostało zjedzone.
No, faktycznie, no.
A, taki. Dobra. To jest gotowe na to, żeby kliknąć wajchę.
No nie wiem, klikaj bajk.
A!
<laughs> Z niego wyjebało. Czy jest najbardziej profitable? Ja przecież wszystko znalazłem.
Zebraliśmy 438, bardzo ładnie.
Jestem chyba the most laziest employee, czy co?
Aha. Zły język, bo ja Aha.
The most laziest employee.
Zły język.
Nie mam jak.
MLG, kurwa.
Tak.
To ma
Attack on Titan? To jakoś to tak było.
atak na Tytana.
Atak na Tytana. <laughs>
Co to za układ pomieszczeń? Nie podoba mi się.
Kurwa.
Mi też się nie podoba.
Ej, to jest generator?
Dobra, dawaj Sulian.
Nie.
Gdzie?
Tu nic nie ma.
No. No, otworzę tam te drzwi, żeby było wiadomo wszystko. O, chłopcze!
Dobra,
<laughs>
wiem, że już zdechliśmy. Zaraz przyjdzie ten, jak on ma.
Czarny?
Proszę tam nie wchodzić, nie wchodź
Nie, nawet nie ten czarny.
Czy czarni mają duszę?
tam, nie wchodź tam, nie wchodź tam!
Ej, patrzcie, tu jest... Co?
Jaki zjeb, no nie mogę. Nie, my zginęliśmy wszyscy teraz.
Ale czemu?
A co się stało,
O co
Czemu?
jak on tam wszedł?
chodzi z tym?
Debil.
No, ale kurwa to...
Ale kto gdzie wszedł niby?
Debil.
Ale co? To nic nie powoduje, jak masz dziewczynki, możesz dostać tylko jak masz paranoję na wysokim poziomie.
Ale o co chodzi?
Nie, to nie o to chodzi, to spawnuje tylko przeciwnika.
Czemu tam nie wchodzi? Masz, mów, bo ja chcę też
Jakiego?
Ej, i też kto nie miał wchodzić?
zobaczyć.
Ja nie miałem nie wchodzić?
Każdego, to może być kurwa ten. No nie miałeś tam wchodzić.
Ale co to
Czemu?
Bo to Brackena spawnuje.
respi niby?
Co ty pieprzysz?
Co ty pierdolisz?
No to...
Ej, ty. Ej, Franek, chodź tu.
O, dobra, to coś dla mnie.
A tam jest turret!
Franek, chodź tu.
No.
Słyszysz?
<laughs>
A tam jest turret!
Po brytolsku?
Tam jest turret, tam jest turret!
Słyszałeś to po brytolsku?
Tak.
<laughs> No ja też.
Nie chcę tego słyszeć po brytowsku, ja chcę słyszeć Yupi.
Ja sobie przypomniałem, że takie coś mam. Ja muszę to usunąć, bo to niszczy rozrywkę.
Trzeba Yupi tak zmienić.
I rozgrywkę.
Czemu?
Bo to Yupi trzeba ustawić.
O, tam...
To fajnie, ale nie śmieszne to jest.
Chujowe.
Znaczy, że po części trochę tak, ale... <laughs> Ej, Bracken tam,
Yupi jest lepszy. O, Bracken. <laughs> Mówiłem, że się
O
jest.
spawni.
cholera.
Mówiłem, że się spawni Bracken.
O kurda! Jest tu! Uciekam!
Jezus, już.
Nie, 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 nie. W którą stronę? Chyba tutaj, nie wiem.
O, tu jest ten.
Tutaj.
Ja No.
O kurwa, tutaj?
Nie zostawiaj mnie!
Co się dzieje?
I na niego się trzeba patrzeć?
Przez jakieś 2 sekundy i później odwrócić wzrok.
Nie wiem.
Dobra, ale to i tak musimy wrócić. Bo wtedy nie uciekniemy.
Gdzie jest Miwu?
Nie wiem, pewnie już umarł.
Tędy się szło, pamiętam. I tutaj jest.
Wojtek!
Braken dogorwał. <laughs> To śmieszne by to nie było.
Kurde, on...
Dogorwał.
Jebać będzie.
Ej, idziemy tam? Macie jakieś rzeczy? Macie jakieś rzeczy? Masz jakieś... Coś tu żyło. Ej, patrzcie, ile tu rzeczy jest.
Ej, to jest tea kettle.
No. To bierz to i wynoś.
Kto tu łazi?
Nie wiem. Ej, weź ten czajnik ode mnie, bo ja potrzebuję być lekki.
Ale chyba...
Weźcie ten czajnik.
Ale w ogóle...
Ej, nic tu chyba nie łazi. O, prezencik.
Hello there.
I coś tu jest jeszcze. Co się dzieje?
Uciekać! Mimik!
O, mimik!
Mimik!
Ła! Nie!
Co to było? Co to jest?
Bo zaraził go!
Co to jest?
Zaraził Juliana! Masz szpadę? Masz szpadę? O kurwa! Mimik! Mimik! Mimik!
Tu wejdzie zaraz.
Spierdalamy! On zaraz otworzy kurwa drzwi! To ty Julian? Wojtek? Dobra, to Mimik.
Franek, Franek.
Mimik! Znaczy AM. Tam Mimik jest, kurwa.
No ale...
<laughs> Się wyparł, kurde.
A on spadł! Ja pierdolę! Myślałem, że go Mimik zaraził.
On...
Ale ten, on jest na dworze. On jest na dworze.
No idzie.
No to nie, uciekamy chyba.
No idzie tutaj. Ja mam łopaty, więc ja mam jak tego zrobić.
Nie mamy łopaty?
Normalnie jakbym... Nie, bo mnie zabił Teodor z łopatą. Idą po nas tu.
Ty to się zaraz drzwi otworzą.
No, no shit, lecimy.
Dobra, spierdalamy.
Tak?
Ej, bo nie wiem, czy nas na quotę stać.
Poza tym zajmie mi godzinę, żeby tu zejść. Stać.
Stać raz, stać, stać.
Ledwo, ale stać.
Dobra. Chciałem jakby tego, zanegować wszystkie podejrzenia. Ale od mimika.
<laughs> Słyszałem, kuba, ten dźwięk, mówię, a!
Bardzo.
Kłe. O!
Dobra, to ty bierz wszystko, ja cię
O,
No nie!
oświetlę.
pusty pokój.
Teraz będzie drzeć pizdę, kurwa mać.
Kto? Kto potrzebuje pomocy? Czy ktoś wyzwał pomoc?
Nie, nie, nikt nie wzywał pomocy. To był fałszywy alarm.
Nie, nie, mówiłem, że teraz będzie, że robot mi się będzie drzeć, bo go odpaliłem przez przypadek.
Franek, zeskoczysz tam?
Gdzie?
Patrz. Jestem na dole.
Byłem tam, tam nic nie ma.
Niczego nie ma.
Tu jest kłe.
Coś tu dalej jest? Patrz.
O, nice.
To ja wezmę tym razem.
Tylko wiesz co? Gra mi się kurwa znowu zbagowała.
O Jezus Maria.
Wiesz, w jaki sposób.
Tak wiem, chodź, wracamy.
To by się w ogóle kiedykolwiek coś takiego stało?
Nigdy w życiu. Znaczy ja mam teraz latarkę dosłownie przy twarzy. Tak zbagowało mi się coś.
Super. Ja teraz... Ja niczego... Tu jest tego, hairbrush. Todor. Bo ja tego wziąć nie mogę.
Dobra, to chodź, uciekamy. O nie.
Kurwa.
Jak się wracało?
Nie wiem, ej, czy potrzebujecie mojej pomocy?
Nie.
Nie, ale gra mi się znowu zbagowała w ten sposób, że nie mogę zdropać itemów. Ej, bo ja stąd nie wyjdę. Ja pierdolę!
Ej, ktoś musi go zabić. Nostritello.
O kurwa.
Nostritello. Ej, gdzie jest Julek?
Sulian!
To.
Zabij mnie!
<laughs> Z przyjemnością.
Zabić, musimy zabić.
O! O! Aha, bo...
Coś ty zrobił? Coś ty zrobił? Odlatuj! Coś ty zrobił?
Nie popuścił tego psa do środka i go zabił. Ja się zatrzasnął z nim w środku. Ja myślę, tak trzymałem oddech przez jakieś 15 sekund.
O, super. Grę mi skraszowało. Więc chwila. Kurwa mać! O chuj tu chodzi. Kurwa mać, o chuj tu chodzi! A Boże! Pierdolę.